O kurwa, dziadek! Ja pierdolę. Ale brzydko było. To jest do poprawy. Siema, widzę w kolejnym odcinku. E, trasy nam tutaj trochę pozarastały. Tutaj taki stan średni, ale... Ale da się jeździć, jest spoko w miarę. A tutaj propos tego zaczęliśmy robić drugą linię. Dużą linię zaczęliśmy, tutaj odchwaściliśmy. Macie tutaj zdjęcia, jak to wczoraj wyglądało. Ale zapomniałem wtedy kamery wziąć. No. Ten tutaj odchwaszcza drogę na wybicie. Ja to wybicie wczoraj ogarnąłem i lądowanie. I oni tutaj się zajmują tym.
Siema widzowie. Siema widzowie.
Oni się zajmują tym tutaj zjazdem, ja to z nimi robię. E, a propos na przykład roweru, to nie będę na przy- raczej nic skakał, bo nie mam hamulca. Byłem tylko na skateparku, tam pojeździłem, bo tam jednak bez hamulca trochę lepiej. Bez hamulca nie chcę jeździć, bo nie wiem, boję się. A, a, a jak na razie to zwijamy i lecimy robić dalej.
Sędziego i całą rodzinę jego! Jebać sędziego i całą rodzinę jego!
A, trzeba zaśpiewać? Łada! Łada!
Włada!
Główne Włada!
Sparta Katowice!
<laughs>
Sparta Katowice! Sparta Katowice!
Sparta Katowice!
Boże!
Sparta Katowice!
Katowice! Iskra Opole! Ja iskrę w dupę pierdolę!
Ja iskrę w dupę pierdolę!
Iskra Opole!
Ja iskrę w dupę pierdolę!
Dupę pierdolę!
Ej!
Yo, yo!
Yo!
Je, jestem zajebisty! Jebać, kurwa, chipsy! Yo!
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 Ej, ej! Twój stary jest jedno zawsze, twoja stara daje dupy w pralce.
Ej, yo!
Jej!
Twój stary jest, kurwa, garnkiem! A! Ten krzak jest, kurwa, telemarkiem!
Twoja matka dała dupę przy pracy, a twój stary został wyruchany przez małpę. <laughs>
A twój stary leży najebany na wersalce i kurwa miesza bigos w wersalce, yo!
Ten, ten Teksas przeruchany jak twoja dupa. Twój stary dał dupę, kurwa, nie ma ten gdzie.
Ej, yo!
Yo!
Twój stary na dupie! <laughs> Je, jebać kurwa śliwki! Twój stary ma trzy fiuty!
Yo, yo!
Jebać kurwa buty!
Yo, yo, twoja stara jest jak picot na wyścigu, każdy zahacza. Yo, bez wstydu.
Yo! Twój stary jest kurwa drzewem!
Po co? Drzewem jest, bo co?
Jebać! Kurwa
Jebać kurwa, jebać kurwa drzewo. Kontynuuj tak.
Eee. Chuj ci w dupę. O kurwa, no.
Ej.
Dobra, e, tutaj się trasa tworzy, jak widać. Z góry idzie trasa. Ten już szypuje prawe wybicie, zaraz będziemy ogarniać lewe. Ja już tutaj, ja zacząłem zejść na chwilę.
Dobrze.
Zacząłem tutaj podlepiać ten rożek, bo, bo jest obsypany, więc zacząłem go lepić. Ten tutaj szypuje, ci tutaj robią porządnie. Kapelusznik. Ten kujdę. E, no i jakoś to idzie. Dobra. Tutaj nic się nie zmieniło. Tu leży rower. Klasa sama w sobie. E, co?
No jak lepiej.
Tutaj ogarnąłem tą ściankę, żeby nie było tutaj tych chwastów wszystkich i w ogóle. Jeszcze tutaj trochę przeszkadza, ale to się tym kiedyś zajmę. E, tutaj jest w miarę ogarnięta droga. Tutaj zupa na beczce rośnie. Paweł klepie. Mile, miły chłopak klepie lądowanie.
Good boy.
A tutaj zjazd już nam się wyformował. Mamy zjazd na hopę. E, testowaliśmy, jak mniej więcej się jedzie. Jaka jest prędkość, ale to też nam nie pokazało. Tutaj mega nam telepie, tutaj są dziury, to wszystko trzeba połatać. Jeszcze są takie, jeszcze są takie małe chwasty wszędzie na tym, to też trzeba powywalać. Zaraz to chłopaki będą robić. Eee, Potem się zajmujemy lewą stroną wybicia. Eee, I zjazd będziemy ogarniać i te chwasty i te dziury. Jak zawsze. Nie wiem, raczej tego dzisiaj nie, nie zdążymy skończyć.
Nie no, bardzo ładnie klepanie idzie.
No klepanie idzie, ale to jeszcze lądowanie i wszystko, to tego raczej dzisiaj nie zdążymy zrobić.
No nie.
Jeszcze żeby to wyrównać wszystko.
Jeszcze doliczyć czas opierdalania się.
<laughs> e, więc pewnie będziemy w kolejnym odcinku to kontynuować, bo to jutro już jest poniedziałek, to jest szkoła.
O kurde.
Aj.
Ale mam wyczucie. Dawaj!
Oj, byle. Dobrze.
No i chuj, przeżył.
Brawo! Brawo! Brawo, boss!
Oh, yeah, bro! Mamy to, widzowie. Nagrałeś to?
A jak myślisz?
Tak, no.
Aaaa! Stary.
Piona! Piąta osoba co lata hipa.
Ja już to, ja już to widziałem, że ty to lecisz. Jak widziałem...
Bardzo ładnie. Dobra. Ten tu przykrywa nieumiejętnie. Musiałem go nauczyć, jak przykrywać.
No.
To tak nie może być. Przecież wleci pod spód woda.
No chuje. No.
No to napraw!
Zaraz poprawię.
A my tak. My po tej stronie zrobiliśmy, tutaj już jest przykryte, bo będzie padać na tygodniu. My po tej stronie zrobiliśmy ładnie zjazd. E, jest tutaj ten. Jest wyklepane to po boku wybicie. Oto. Tam to jest jeszcze nieruszone. A na lądowaniu. Na lądowaniu dużo się nie zmieniło. Ale przykrywamy już hopy. Eee, no i chuj, no i cześć.